Pokaż mi te 900 dni na tym Duolingo. Pokaż mi je, bo ja w sumie ci uwierzyłem na słowo, a nigdy ich nie widziałem.
A nie, przepraszam.
O, patrz, zmienia się.
960.
Pokaż, pokaż.
Tada!
Tutaj zaczyna się nasze sprawdzenie znajomości hiszpańskiego przez Izę i ona jeszcze się nie spodziewa, co ją czeka.
Jak się Iza mówi cześć po hiszpańsku?
Hola.
Hola. Okej. A dziękuję?
Gracias.
A proszę?
Por favor.
Por favor, okej.
Czuję się jak na sprawdzianie.
Teraz musisz mi kupić bilet. Ale tylko w hiszpańskim języku. Widzę, że się cieszysz.
Tak, ale powiem ci, ja wczoraj byłam tak zestresowana. Jeszcze poszłam w nocy do sklepu i to była moja pierwsza interakcja po hiszpańsku i byłam taka, nie, dobra, umrę, jeszcze ktoś mnie zabije po drodze. Ale
Ale bałaś się automatu takiego?
Nie, nie tutaj, tylko jak poszłam do sklepu, tutaj to luz.
Co to znaczy? Sencillo Metro Zona A. Co to jest Sencillo?
Właśnie się zastanawiam.
To jest nazwa miejsca, Sencillo, to jest dzielnica. Nie mam pojęcia, co to jest Sencillo. Na tym Duolingo nic nie No widzicie, przyjeżdżacie, chcecie kupić bilet i wy nie możecie, bo nie znacie języka.
No nie, no mi było inaczej.
Po dłuższej walce z automatem Izie udało się kupić bilet i mogliśmy ruszyć dalej, natomiast to zadanie oceniam jej na jedynkę.